Siemano, cześć, witam. Lecimy z kolejnym odcinkiem z Geometry Dasha, odcinkiem wyjątkowym dla mnie, bo znalazłem, a właściwie nie ja znalazłem, a znalazł to jeden z moich widzów, Wilgax, pozdrawiam cię, kolejną mapę, ukrytą gdzieś głęboko, <clears throat> która prawdopodobnie jest rekreacją gry, którą już widzieliśmy. Jeśli śledzicie mój kanał od początku, zanim podzieliłem to na GENtl3r G D i GENtl3r Retro, zapraszam na GENtl3r Retro swoją drogą, dużo nawiązań do G D też tam robię. Yy, Grałem w taką grę, yy, w ogóle robiłem całą serię z, z Castlevanii, yy, gdzie graliśmy od początku do końca ery szesnastobitowej i w międzyczasie był tam taki tytuł, zdaje się na Sega Genesis, jak Castlevania Dracula X. Castlevania Dracula X, gra, która bardzo została mi w pamięci jako walka z Drakulą ubranym w te majty, takie latające Dracula. <laughs> Więc z dużą przyjemnością zobaczę, czy jest to to, czy o to chodzi yy, i czy będę się tak dobrze bawił. Chciałbym przeczytać opis, ale widziałem już, że jest po niemiecku. <laughs> Więc co? Zobaczmy, czym jest mapa Castlevania X by Cleber zero dwanaście. Kleber. Kleber? Kleber? Cześć. <laughs> O, ale się długo ładuje. Lubię te długo ładujące się, bo to znaczy, że prawdopodobnie idziemy w dobrym kierunku. Może Dracula, Rondo. A, nie zrozumiałem większości tych słów, ale what the hell? Controls, run game. Co? What the... Aha, sound mode, default. S F X library uses a non-track C D ROM. Aha, to mogę włączyć muzykę z Nonga. Aha, tylko że muszę mieć Nong wtedy, tak? C D ROM, aha. Dobra, na razie użyjmy tego. R F filter off. O, wow, to są filtry porobione, żeby to wyglądało dobrze. P C Engine. P C Engine, dobra, okej, to już wiem, przepraszam, mój błąd. Nie będzie to Castlevania Dracula X, który wyszedł na Sega Genesis, tylko oryginał tej gry. Tak mi się wydaje, że to był oryginał tej gry, na pewno były jakoś ze sobą powiązane. Była taka konsola właśnie P C Engine wydana w Japonii, na którą wyszło oryginalne Dracula X i ono się nazywało
Devil's Castle Dracula X Rondo of Blood.
Super Castlevania Dracula X Rondo of Blood. Jeśli się nie mylę, taka była pełna nazwa tej gry. W skrócie zawsze się mówi o Rondo of Blood. Rondo of Blood, które akurat którego nie ogrywaliśmy ani na kanale, ani ja prywatnie nigdy w Rondo of Blood nie grałem. Słyszałem, że to jest wersja dużo lepsza. I ta dziewczynka na dole, którą widzieliśmy, jak wybierałem opcję, ona się zdaje nazywa Maria. Bo no, no, jak robiłem serię, to miałem ochotę zagrać też w tę grę finalnie. Ona się nie załapała. Dobra, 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 confirm. Confirm. O właśnie, P C Engine. Aha.
Jakie logo Konami, ty. Ej, to wygląda w ogóle jak emulator, nie? Ja nie, nie miałem nigdy emulatora do P C Engine, ale to wszystko ma taki, taki, takie wizualia jak emulator do gry. Bardziej niż mapa w G D. Tak jakbym nie grał w rekreację gry w G D, tylko odpalał emulator, żeby zagrać w tę Castlevanię. Push run button. Który run button? Nie pamiętam. Ten? Ten. O, ej, co? Menu też? Menu jest zrobione. O czym to się... Okej. Player select. Ha, mogę grać z Simonem. Nie, no, oryginalnie jest Richter, weźmiemy Richtera, sound test. Okej. No co, game start. What the hell? Czy, czy ktoś napisał faktycznie emulator do gier z P C Engine? <laughs> Ale byłoby śmiesznie, żeby teraz można było wziąć ten kod i wrzucić plik y, romowy z P C Engine i zagrać. What the fuck? Ty, no to wygląda jak gra oryginalna. Ciekawe, czy będzie się jak sterowanie, bo było opisane, jakby było normalne. Mogę się pochylać? Aha, no dobra, strzałka w dół nie działa, pochylanie się strzałką. No dobra, no ale y, przyciski na... Okej. Przyciski na kontrolerze można oczywiście sobie mapować zewnętrznie. Tu dźwięki są normalnie. Muszę zagrać w to z Dongiem potem, ty. Może to normalnie wtedy z C D faktycznie są muzyczki. Mam go zabić? Mam go, mogę go jakoś zaatakować? Ja chodzę po koniach. <laughs> Chodzę po koniach, co? <laughs> Ja nie grałem nigdy w oryginał, więc niestety nie będę tutaj się w stanie odnieść. Jakbyś, jakby to była Dracula X, to bym wiedział. Damn! Ty normalnie... Serduszka tu są. Słyszycie tę muzę? A może nie słyszycie tej muzy? Poczekajcie. Chyba macie za cicho ją trochę. O. Bonusy też? Ty, to naprawdę jest napisany emulator. Nie ma szans, że ktoś zrobił kawałek po kawałku całą grę przeniósł, nie? Ktoś po prostu zrobił w G D emulator do gier z P C Engine. Czemu akurat P C Engine? Tyle popularnych konsol, wybrał P C Engine? Dobra, czy można rzucać bonusem?
Ja pierniczę. Ej, no czegoś takiego jeszcze nie widziałem, nie? Walić te wszystkie podróbki jak... Jak to się nazywa? Jak grałem na przykład w Hollow Knight Silksong. No, ale tutaj po prostu ktoś napisał emulator. To już no, nie wyobrażam sobie, żeby to zrobić inaczej, żeby ktoś po prostu krok po kroczku wszystkie mechaniki od zera zrobił. Aż jestem ciekaw. Szkoda, że autor jest Niemcem, bo... If you are watching it, man... Powiem to po angielsku. If you are watching it, man, please contact me. I want to know if uh, what I'm playing is an emulator and an origin original ROM, or is it a recreation from start to finish? It's freaking impressive as all hell. Matko. Ej, no jestem pod wrażeniem. W sensie, nawet nie wiem, co powiedzieć, no bo normalnie mógłbym się odnosić do grafiki, która to... Może to było w opisie w sumie. Czy ja mogę to... Jak, jak się schodzi? Aha, w dół jest tym, tak? No właśnie. Okej. Że normalnie się łapie tutaj amunicję i porusza się i gra jak w normalną Castlevanię. Sterowanie jest w pełni responsywne. Myślę, że na P C Engine było dokładnie takie samo. Może gra była trochę mniej zlagowana. Ło, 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 ło. Nie znam cię. <laughs> Aha, okej. Giń. Giń! O, trafił mnie. Żyćko by się przydało. Gdzie jakiś kurczak? Jak wiadomo, Belmontowie jedzą kurczaki ze ściany. <laughs> Żeby się... Up. Żeby odnowić H P. O, o, mogę to niszczyć. Dobra, git. Będę walczył też z bossem na koniec tej mapy? Jaka muzyka, ej. To jest wejście do zamku Drakuli, tak? O Jezus! O, myślałem, że to mi wyleci. <laughs> Damn, co się dzieje? Bossa normalnie. Normalnie, bo z bossem walczę. Aż muszę teraz zagrać w tego Dracula X i zobaczyć, jak to wyglądało w oryginale. Czy, czy to jest naprawdę taka rekreacja, jak myślę? Dobrze, że zostawiłem sobie... Byłoby strasznie ciężko go bić, jakbym sobie nie zostawił tego topora.
No pierwszy boss jest raczej easy. Myślę, że w Castlevanii nie był tak prosty. Rzadko bossi, bossowie z Castlevanii są tak prości, prości. Chociaż pierwsi, może przesadzam, pierwsi zawsze są prości. I co? Normalnie orb spadnie. No dajcie mi tego orba. Muzyczka z Castlevanii teraz. Nie? A. No i co? Final stage, stage Bloodlines. W Castlevania Bloodlines też graliśmy. Ale muzyka jest świetna, naprawdę. O! A to jest ta scena z, z tymi słynnymi tekstami, nie? Die, monster. A nie, to jest Symphony of the Night było, nie? Die, monster. You don't belong in this world. Walka jest jak yy, w innej Castlevanii. Jak w pierwszej. Czy to jest... Nie, bo to jestem teraz Richterem. What, what the... Aha. To będzie ciężkie, żeby to wygrać. Ej, jaka... Kontrola Simona jest... Znaczy Richtera. Jest wyjątkowo przyjemna. O, kurde, nie rozpoznaję jeszcze tych ataków. Dobra, no. <laughs> Ja. Chwila. Zrobiłem wślizg. Dobra, on tak robi wślizg. Śmieszny ten wślizg. Nie wiem, po co mi on, ale go mam. Jakbym, jakbym miał go kiedyś użyć, to go mam. Właśnie, nie mogę wcisnąć dwóch przycisków naraz zbyt często. Słabo ten emulator reaguje, w sensie sterowanie tutaj słabo reaguje na multi-input, ale to jest w ogóle problem w G D w takich levelach, bo... A, dlatego, że no G D było oparte o jeden przycisk na początku, więc ma dużo ograniczeń właśnie z tym związanych. Odkąd pojawił się tryb platformowy, to raczej jest wszystko do załatania oczywiście, ale... No, do góry się... Dlaczego do góry się pochyla? Nie, umrę, no przecież nie mogę. Nie dam rady.
<sighs> Analizuj powoli. Atak. Do przodu. Nie zrobię tego dobrze. Muszę, jak widzę rękę do przodu, wciskam strzałkę do góry, żeby się pochylić, a potem muszę podskoczyć. Easy. Let's go. Siu, siu, siu. Let's go. Dawaj. Dawaj, chodź tu. Nie mam żadnej broni dodatkowej swoją drogą. Czemu nie mam żadnej broni? Upierdliwe strasznie. Dobra. I teraz będzie... Będą kule. Mhm. Za wcześnie. To nie jest takie oczywiste, jak tego uniknąć, powiem wam. Bo ten skok nie jest taki prosty do zrobienia. To jest całkiem precyzyjny skok. No czasem mi nie wychodzi uderzenie po prostu, bo nie wiem dlaczego, ale mi nie wchodzi w ten klik. What the... Jezu. Zacząłem biegać z jakiegoś powodu. Ty, mogę biegać w tej grze. What the hell. Co jest? Richter, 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 słuchaj, nie rób mi takich rzeczy. Ja nie wiem, gdzie teraz jestem w paternie. Dobra, okej. A teraz na sto procent będzie kucnięcie. Jak wcisnę dwa razy strzałkę w danym kierunku, to biegam. Richter, nie rób mi numerów. Dobra, teraz będzie... Będę się musiał schylić. Jump, jump, dobra. Długi ma pasek H P ten gość. A ja nie mogę popełniać błędów za dużo w międzyczasie. Trzy, trzy hity umieram, nie? Aha. Wściekłem go. What the fuck, man? Halo! Drakulo! Dobra, to jest rekreacja jedynki.
Trzy. Ile ty H P masz? Jak to się dzieje? Co to jest za obrót? W sensie moja postać robi taki jump dziwny, nie wiem dlaczego. Bardzo dobre miejsce masz w ogóle. O. -oh. Nie, nie, dobra. Giń, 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 proszę. Giń, giń. Tak, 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 tak. Huh, dobra. Powiedz, że to już nie ma trzeciej fazy. <laughs> Błagam. Unlocked. Level select. Aha, mogę sobie teraz zagrać cokolwiek, tak? Spoko. Spoko, ej, mapa jest mega fajna. Ja w ogóle chciałbym zobaczyć, czy Simon będzie miał jakąś różnicę. Jakbym zagrał Simonem, jaka będzie różnica. Ale śmiesznie. Simon jest taki malutki. No dobra, słuchajcie, to ja nie będę tego przeciągał. Castlevania X. Widzicie, jak wygląda, a wygląda no prześwietnie. Naprawdę prześwietnie. Jestem pod ogromnym wrażeniem tego, co tu się wydarzyło. I cieszę się, że mogłem w to zagrać. Cieszę się, Vilgax, że mi to podesłałeś, bo mogłem sobie to sprawdzić. Ja takie rzeczy bardzo, bardzo doceniam. Szczególnie, że no jak wiecie, mój drugi kanał i druga miłość to retro gry. Zapraszam po raz kolejny na e, GENtl3r Retro, jeśli chcecie sobie zobaczyć e, jakieś gry, które może niejednokrotnie muzycznie czy wizualnie, ale zainspirowały niektórych twórców waszych ulubionych map w Geometry Dashu. <laughs> Klebera nie kojarzę, ale jeśli go lubicie, no to on na pewno <laughs> zna, zna takie rzeczy. Także warto.